Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu 30. kolejki Betclic pierwszej ligi. Pogoń Siedlce, Arka Gdynia, wynik 1-1. Jako pierwszego komentarz do spotkania poproszę trenera zespołu Arki.
Nie jesteśmy zadowoleni z tego punktu, bo zawsze gramy o zwycięstwo i zwłaszcza jeżeli chodzi o okoliczności, że prowadziliśmy, to te okoliczności no, kazały nam i chcieliśmy zrobić wszystko, żeby te zwycięstwo dowieść. Natomiast w takich meczach, nie tylko i wyłącznie jak z Siedlcami, ale z innymi zespołami, z którymi się mierzyliśmy, które walczą o utrzymanie, kluczowe jest strzelenie drugiej bramki. Czyli sytuacje, które miał Żao, którą miał Kidę po minimalnym spalonym. To były niezłe nasze sytuacje, żeby zamknąć ten mecz drugą bramką. Ponadto musimy być troszkę lepsi z piłką, jeżeli chodzi o taką kulturę gry, bo jeżeli gramy zbyt często bezpośrednio, no to wdajemy się w taką grę, w której nie mamy kontroli, w której kreujemy dużą liczbę stałych fragmentów gry dla przeciwnika, no i wtedy zawsze przeciwnik może coś stworzyć. Natomiast zabieramy ten punkt ze sobą do Gdyni. Wracamy na pewno nie w pełni usatysfakcjonowani, ale ze świadomością, że dla nas przed nami bardzo ważne spotkanie z Termalicą i zrobimy wszystko, żeby do tego meczu się dobrze przygotować i przy pełnych trybunach odnieść zwycięstwo u siebie Niecieczą. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę o komentarz do meczu trenera Pogoni.
Ogólnie dobry mecz dzisiaj. Oglądałem z ławki trenerskiej, duże tempo. Myślę, że niczym nie ustępowaliśmy dzisiaj liderowi i nie było widać, że grała pierwsza drużyna z ostatnią. Takie jest moje obiektywne zdanie. Szkoda tej bramki straconej, bo w tej pierwszej połowie też nie graliśmy źle, druga połowa dobra w naszym wykonaniu. Też mieliśmy swoją sytuację, gdzie zawodnicy Arki byli z linii. Zaangażowanie, ale nie tylko walka, ale dobra gra. I myślę, że taki zespół chciałbym widzieć w następnych spotkaniach, bo na tle lidera dzisiaj naprawdę zaprezentowaliśmy się dobrze. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa ma pytania do trenerów? Jeżeli nie ma pytań, dziękuję Państwu za przybycie.